Jeśli otrzymanie wiadomości od naszych niebiańskich rodziców już nas niepokoi, to gdy Archanioł Michał, dowódca niebieskich zastępów i obrońca Armii Bożej, przynosi nam objawienie, wiemy, że nadchodzi coś wielkiego i strasznego. Zostaje on wysłany w najbardziej krytycznych momentach, gdy ludzkość musi zostać ostrzeżona o wydarzeniach, które głęboko wstrząsną narodami. Tym razem jego ostrzeżenie jest bezpośrednie i potężne. Cała Europa ucierpi. Módlcie się za te siedem narodów. W swoich słowach ujawnił, że głębokie zmiany dotkną nasz kontynent, przynosząc niestabilność i próby, które wystawią na próbę wiarę i siłę duchową jego ludów. Jednak ostrzeżenie nie ogranicza się tylko do Europy. To, co nadchodzi, wpłynie na cały świat. Święty Michał ostrzegł nas również przed nowymi plagami i ujawnił święte lekarstwo, którego powinniśmy używać, aby się chronić. Mówi o czasach wielkiego niepokoju, kiedy źle wykorzystywana nauka stanie się narzędziem w rękach możnych. Jednak w tym wszystkim jest nadzieja dla tych, którzy usłyszą Jego słowa i podążą za Jego radami. To ostrzeżenie zostało przekazane w dniu czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku mistyczce katolickiej i prorokini z Argentyny, wybranej przez niebo do przekazania tej pilnej wiadomości. Ale co dokładnie ma nam do powiedzenia święty Michał? Co nadchodzi i co powinniśmy zrobić, aby się chronić? Słuchajcie uważnie każdego słowa, ponieważ to, co objawił nasz niebiański obrońca, jest kluczem do stawienia czoła trudnym dniom, które nadejdą. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przychodzę do was z boskiej woli. Każde z was jest drogocenną perłą dla Pana. Jako książę niebiańskich zastępów mówię wam, całkowicie oddajcie się nawróceniu. Czas działać jest teraz. Nie odkładajcie tego na później, bo może być za późno. Nawet mały wysiłek, by stać się lepszym człowiekiem, otworzy wam oczy i pomoże porzucić egoistyczne spojrzenie, które nosicie. Muzykowi nauczyć się szanować innych. Krytykujecie swoich braci, ale nie dostrzegacie własnych błędów. Bóg dał wam wolność wyboru między dobrem a złem, lecz myślicie, że kontrolujecie swoje myśli, podczas gdy w rzeczywistości to one was opanowują, prowadząc do błędów z powodu duchowej słabości. Nie panujecie nad swoimi pragnieniami, nałogami, jedzeniem ani piciem, pozwalając się kierować niższymi impulsami. Nadszedł czas, by spojrzeć w górę i szukać bardziej duchowego życia, odrzucając to, co światowe. Nasz Król i Pan Jezus Chrystus zna wasze słabości i wie, że często chcecie się wyróżniać i kontrolować innych, wpadając w pychę i krzywdząc tych, którzy są pokorni. W takim stanie jeszcze trudniej jest znaleźć właściwą drogę. To pokolenie doświadczy oczyszczenia. Jesteście pokoleniem wezwanym do głębszego życia duchowego.
Ci, którzy zmienią swój sposób życia, odrzucając światowe myślenie i szukając duchowej perspektywy ukierunkowanej na życie wieczne, rozwiną się, pod warunkiem, że zachowają pokorę. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, zmiany zachodzą szybko w każdym aspekcie. W planie Bożym te przemiany są intensywne i będą miały swoje odbicie na ziemi. Planeta przejdzie wielkie przeobrażenia. Jej geografia ulegnie zmianie, głębokie wstrząsy otworzą ogromne szczeliny w ziemi, a wulkany, które były uśpione, znowu wybuchną z wielką siłą. Te zmiany nastąpią na oczach wielu, którzy wątpili, zwłaszcza tych, którzy drwili z proroctw. Z niedowierzaniem będą obserwować spełnienie tego, co zostało zapowiedziane przez prawdziwe narzędzia wybrane przez niebo. Wiecie, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, że okres Bożego Narodzenia w Kościele katolickim rozpoczyna się wigilijną nocą Bożego Narodzenia i kończy się w święto Objawienia Pańskiego szóstego stycznia. Bądźcie czujni, ponieważ ponownie plagi postawią świat w stan alarmu. Żyjecie w czasach, gdy zarówno dawne, jak i nowe choroby rozprzestrzeniają się po wielu krajach, budząc globalny niepokój. Dzieci, pragnienie zmniejszenia populacji Ziemi wciąż trwa, a z tego powodu doświadczacie tak wiele cierpienia. Powietrze zostanie skażone przez źle wykorzystywaną naukę, stosowaną przez możnych, którzy chcą wyeliminować część tego pokolenia, które dzieli się na dwie grupy. Tych, którzy się nawracają i pozostają wierni aż do końca, oraz tych, którzy się nie nawracają i stają się wrogami, łącząc się z Antychrystem. Ci ludzie nie szukają dobra wspólnego, lecz władzy i w tym dążeniu doprowadzają swoich bliźnich do chorób, by trzymać ich zamkniętych w domach. Bądźcie czujni, ponieważ świat przejdzie przez czasy wielkiego niepokoju. Doświadczycie okresu, w którym wyzwania zdrowotne dotykające narody będą się rozprzestrzeniać, przynosząc troski i wymagając ciągłej czujności. To pokolenie już stawia czoła i nadal będzie stawiać czoła konfliktom. W wielu krajach wybuchną bunty, jeden po drugim, niczym efekt domina. Europa stanie się centralnym punktem wielkich przemian, które nadchodzą. Cała Europa doświadczy zmian. Kraje Europy staną w obliczu wielkich wyzwań, z wewnętrznymi konfliktami, buntami i zmianami, które wstrząsną ich strukturami. Włochy, znane jako symbol wiary, przeżyją trudne chwile, które wystawią na próbę siłę duchową ich mieszkańców, a Rzym zmierzy się z sytuacjami i trudnościami, które sprawdzą wytrwałość jego ludu. W Hiszpanii zapanuje niestabilność, a ważne miasta odczują skutki nieoczekiwanych zmian, wymagających od mieszkańców jedności i odwagi. Francja będzie jednym z pierwszych miejsc, które doświadczy serii wydarzeń rozprzestrzeniających się poza jej granice, przynosząc głębokie i nieoczekiwane zmiany.
Niemcy i Anglia staną przed wielkimi wyzwaniami zarówno w sferze społecznej, jak i naturalnej, podczas gdy Holandia i Norwegia zostaną dotknięte intensywnymi siłami natury, które spowodują znaczące przemiany. Zmiany w Europie będą następować szybko, lecz będą głębokie, jak woda wsiąkająca w ziemię. Ludy będą musiały znaleźć siłę w duchowości i zjednoczyć się w modlitwie, gdyż to dzięki wierze zdołają pokonać te wyzwania. Przygotujcie się i zintensyfikujcie swoje modlitwy, ponieważ manifestacje słońca stają się coraz częstsze. Mówi się o nadchodzących konfliktach, ale wiedzcie, że gdy zostaną użyte siły energii N, te starcia będą krótkie, gdyż boska ręka wkroczy z mocą i sprawiedliwością. Dlatego, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, nie traćcie czasu. On prosi, byście przestrzegali przykazań Bożego prawa. Teraz jest właściwy moment, by porzucić obojętność, bo bez naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa nie zdołacie kroczyć właściwą drogą. Bez naszej Królowej i Matki idziecie bez matczynego pocieszenia, które koryguje was z czułością. To pilne wezwanie, byście odwiedzili Najświętszy Sakrament Ołtarza i karmili się Bożym pokarmem zstępującym z nieba. Proszę również, byście się modlili. Módlcie się za lud waszych narodów, wzmacniajcie swoje dusze i kierujcie serca ku niebu. Ale przede wszystkim módlcie się za siebie samych. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, używajcie oleju dobrego Samarytanina. Jest on darem z nieba, by chronić was przed plagami, które nadchodzą. Pamiętajcie, że w innych momentach nasza Królowa i Matka pouczała was, aby wzmacniać ciało i ducha, byście mogli stawić czoła próbom z odwagą i ufnością. Moim zadaniem jest was chronić i prowadzić, a moje niebiańskie zastępy są przy was. Czas jest krótki, ale nadzieja wciąż istnieje. Prawdziwe nawrócenie otworzy wasze serca na pokój i boskie światło. Kroczcie z odwagą, trwajcie mocno, a ujrzycie chwałę Boga objawiającą się w waszym życiu. Święty Michał Archanioł. Bracia, przesłanie świętego Michała Archanioła kończy się wezwaniem do nawrócenia, modlitwy i przygotowania. Jego słowa wyraźnie pokazują, że wszyscy mamy misję w tym czasie wielkich prób. I choć naród polski nie został bezpośrednio wspomniany przez Archanioła, wiemy, że jesteśmy w centrum Bożych planów. Polska ma historię naznaczoną wiarą, odwagą i oddaniem naszej królowej i matce. Jesteśmy narodem, który przez wieki stawiał czoła największym przeciwnościom, ufając Bożej opiece. Ta duchowa siła będzie kluczowa w nadchodzących dniach. Nasza rola jest fundamentalna. Podtrzymywać płomień wiary, szerzyć światło nadziei i chronić naszych bliskich duchowymi narzędziami, które dało nam niebo.
Jednym z tych niebiańskich darów jest olej dobrego Samarytanina, który święty Michał podkreślił w swoim przesłaniu. Ten święty olej jest symbolem troski i ochrony, duchową i fizyczną tarczą przed próbami, które nas czekają. Nasza Najświętsza Matka w swojej nieskończonej dobroci pragnie, by żadne z jej dzieci nie pozostało bez opieki. Dlatego jeśli nie możecie zdobyć oleju, przygotowałem już specjalne wideo, które pokazuje, jak zrobić go w domu, z prostotą i oddaniem. Zachęcam Was do obejrzenia tego wideo i nauczenia się, jak przygotować olej dobrego Samarytanina. Oprócz ochrony swojej rodziny, zachęcajcie swoich krewnych, przyjaciół i sąsiadów do jego stosowania. A dla tych, którzy mogą, proponuję gest miłości. Przygotujcie ten olej i rozdajcie tym, którzy nie są w stanie sami go zrobić. W ten sposób razem możemy stworzyć łańcuch dobra, rozsiewając boską ochronę po całej Polsce. Pamiętajcie, Polska jest latarnią wiary dla świata. Nasz naród, ze swoją pobożnością i oddaniem, jest wezwany, by być przykładem wytrwałości i nadziei. To jest moment, by się zjednoczyć, modlić się wspólnie i całkowicie zaufać Bogu i naszej Pani. Jesteśmy wybranymi dziećmi, które mają nieść światło w czasach ciemności, a naszą misją jest prowadzenie tych, którzy zbłądzili, z powrotem na drogę zbawienia. A teraz, z pokorą i wiarą, wznosimy nasze modlitwy do świętego Michała Archanioła, prosząc o jego ochronę i wstawiennictwo. Święty Michale Archaniele, chwalebny obrońco Królestwa Bożego, dziękujemy za Twoje słowa ostrzeżenia i za Twoją stałą opiekę nad ludem Chrystusa. Prosimy, byś swoją potężną mieczem odciął wszelkie zło, które nas otacza i chronił nasz naród, nasze rodziny i nasze dusze. Pomóż nam być silnymi w próbach, trwać mocno w wierze i opierać się pokusom świata. Broń naszą Polskę, ziemię Maryi, przed wszelkimi widzialnymi i niewidzialnymi zagrożeniami. Otocz nas swoimi skrzydłami ochrony, a Twoje światło niech rozbłyśnie w naszych sercach, oświetlając naszą drogę i wzmacniając naszego ducha. O chwalebny święty Michal, naucz nas toczyć dobrą walkę, nigdy się nie poddawać, nawet w obliczu największych trudności. Pomóż nam szerzyć miłość, wiarę i nadzieję oraz budować łańcuch dobroci między naszymi braćmi. Ofiarujemy Tobie nasze życie, nasze rodziny i naszą ojczyznę, prosząc, byś prowadził nas ku duchowemu zwycięstwu. Niech pod Twoją ochroną ujrzymy chwałę Boga objawiającą się w naszym życiu i staniemy się narzędziami Bożego pokoju. Amen. Tą modlitwą powierzamy święty Michał Archanioł nasze obawy, nasze nadzieje i nasze misje. Podążajmy zjednoczeni, wzmacniając naszą wiarę odwagą, wiarą i pobożnością. Niech Bóg nam błogosławi, a nasza Pani nas strzeże.